Życzliwość jest pragnieniem szczęścia drugich. dwudziestego pierwszego listopada to Światowy Dzień Życzliwości i Pozdrowień. Z tej okazji uczniowie naszej szkoły włączyli się w obchody tego święta, przesyłając pozdrowienia swoim bliskim. Pamiętajmy, że bycie życzliwym i uprzejmym nic nie kosztuje, a sprawia wiele radości i uśmiechu nie tylko nam, ale i osobom przebywającym w naszym towarzystwie i słyszącym te pozdrowienia.
Kocham mojego brata i moją siostrę i całą moją rodzinę i ich pozdrawiam.
Kocham moją mamę i ją pozdrawiam. Kocham moją mamę, pozdrawiam ją. Kocham swojego tatusia.
Kocham moje siostry Lucynę i Marysię. Pozdrawiam je.
Kocham moją siostrę Martysię i moją kuzynkę Madzię. Pozdrawiam je.
Kocham mojego dziadziusia i moją babcię Agatę. Pozdrawiam ją.
Kocham moją Ewkę, chociaż ona wyjechała w morze.
Kocham mojego tatę i go pozdrawiam.
Lubię Natana, mieszka koło mnie, pojechał do pracy i tęsknię za nim.
Lubię mojego brata i pozdrawiam.
Lubię moją mamę i tata i pozdrawiam.
Serdecznie pozdrawiam mojego tata, który, który pracuje w Norwegii.
Szczególnie pozdrawiam moją rodzinę, a szczególnie mamę i tatę.
Chciałabym serdecznie pozdrowić mojego tatę, który jest w Anglii.
Chciałbym serdecznie y, pozdrowić wujka i ciocię z Ameryki.
Chciałam pozdrowić mojego dziadka, który pracuje w Niemczech. Chciałabym pozdrowić mamę, siostrę Kamilkę i tatę.
Pozdrawiam moją ciocię Gabrysię i wujka Marcina i całą rodzinę.
Pozdrawiam, pozdrawiam moją mamę i tatę.
Pozdrawiam moją ciocię, mojego wujka, babcię, dziadka i całą moją rodzinę.
Pozdrawiam moją babcię i tatę i całą rodzinę.
Pozdrawiam moją mamę, tatę.
Pozdrawiam całą rodzinę.
Pozdrawiam moich kumpli, kolegów i całą moją rodzinę.
Pozdrawiam moją siostrę Oliwię i całą rodzinę.
Pozdrawiam moją ciocię i wujka i Brutusa i całą rodzinę.
Pozdrawiam moją siostrę Kamilkę.
Pozdrawiam swojego kota Miśka.
Pozdrawiam swojego brata Kamila.
Pozdrawiam moje, moje wszystkie babcie, moich wszystkich dziadków i całą rodzinę.
Pozdrawiam moją babcię z Częstochowy.
Pozdrawiam swoich najbliższych.
Pozdrawiam moją całą, <clears throat> pozdrawiam moją całą rodzinę, proboszcza i żołnierzy.
Pozdrawiam swoje babcie i dziadków i moich ukochanych rodziców.
Pozdrawiam moich ukochanych rodziców.
Pozdrawiam moją ciocię.
Pozdrawiam całą rodzinę.
Pozdrawiam moją siostrę Manuelę.
Pozdrawiam moich ukochanych rodziców. Pozdrawiam serdecznie moją ukochaną siostrę z Warszawy.
Cześć, chciałbym pozdrowić Michała, mojego najlepszego kolegę z klasy drugiej.
Pozdrawiam moją rodzinę, moje zwierzątka i chciałbym, żeby Maciek jak najszybciej wyzdrowiał i wrócił do szkoły.
Pozdrawiam swoją całą rodzinę i wszystkich moich kolegów i koleżanki.
Ja bym chciała pozdrowić Emilkę Ciepielowską, Zuzię Coach, Michała Rabczaka, panią Paulinę i panią Agatę i całą rodzinę.
Chciałabym pozdrowić e, całą rodzinę, kuzynostwo, brata i moją przyjaciółkę, którą bardzo lubię za to, że mi pomaga.
Chciałabym pozdrowić moją rodzinę, przyjaciół i całą Polskę. E, bardzo lubię moją przyjaciółkę Julę za to, że mi pomaga.
Chciałabym pozdrowić wszystkich żołnierzy, którzy bacznie bronią naszej granicy przed imigrantami. E, bardzo lubię Julę za to, że jest zabawna.
Chciałabym pozdrowić lekarzy oraz moją najlepszą przyjaciółkę Olę. Bardzo ją lubię za to, że pomaga mi w zadaniach.
Pozdrawiam przyjaciół, <laughs> rodzinę, Wojsko Polskie, całą Polskę. Chciałbym pozdrowić Wojsko Polskie, swoją rodzinę i bardzo lubię Adriana za to, że mogę z nim zagrać w piłkę.
Pozdrawiam wszystkich lekarzy, żołnierzy, którzy są na granicy i kolegów. Lubię swoich kolegów za to, że mogę z nimi pograć w piłkę i są dobrymi piłkarzami.
Bardzo chciałbym pozdrowić żołnierzy, lekarzy, ratowników medycznych i bardzo lubię swojego kolegę Jasia za, za to, że mi pomaga.
Pozdrawiam rodziców, siostrę, siostrzenicę i Karola.
Pozdrawiam moją ciocię chrzestną, mojego tatę, mojego brata i moją mamę.
Pozdrawiam Grześka, Ewkę, rodzinę i Pawła.
Pozdrawiam całą rodzinę i przyjaciół.
Pozdrawiam rodzinę i znajomych.
Pozdrawiam rodzinę, brata, siostrę i Pudzianowskiego.
Pozdrawiam całą moją rodzinę.
Pozdrawiam rodzinę i znajomych.
Pozdrawiam mamę, tatę, brata, siostrę i Pudzianowskiego. Pozdrawiam rodzinę i Michała Pazdana.
Pozdrawiam mamę, tatę i Ferdynanda Kiepskiego.
Pozdrawiam całą rodzinę i Roberta Lewandowskiego.
Pozdrawiam moją koleżankę Vanessę.
To mój kolega. Karolek to idol.
Życzę Bartoszowi Kuraszowi szybkiego powrotu do zdrowia.
Manuela ładnie się śmieje. Manuela to fajna koleżanka.
Mój brat jest najlepszy. Chciałbym podziękować drużynie za dobry wynik w lidze.
Sylwek, jesteś spoko ziomek.
E, Paulina, jesteś miła i dobra.
Julka ma fajne poczucie humoru.
Mela ma ładne oczy.
E, chciałabym pozdrowić moją e, przyjaciółkę Klaudię Rubin.
Chciałabym pozdrowić Dominikę Lindę. Chciałabym pozdrowić e, panią nauczycielkę z angielskiego.
Ja bym chciał pozdrowić babcię.
Moje babci, wszystkie i wszystkich starszych pracowników naszej szkoły.
Chciałabym pozdrowić moją kole- moje koleżanki Oliwię Staszkiewicz i Oliwię Wiśniowską.
Ja bym bardzo chciał pozdrowić moją babcię z Holandii.
Chciałabym pozdrowić wszystkich.
Chciałabym pozdrowić moją prababcię z Francji. Chciałabym pozdrowić swoją babcię. Chciałabym pozdrowić swojego dziadka.
Chciałabym pozdrowić moją całą rodzinę, która mieszka i w Wrocławiu, i w Rzeszowie, i w Przemyślu. Chciałabym pozdrowić mojego dziadka.
Chciałabym pozdrowić mojego dziadka.
Chciałabym pozdrowić moją babcię.
Chciałabym pozdrowić moją rodzinę, moich znajomych, mojego ukochanego kuzyna Oliego i moją ukochaną tutaj koleżankę, przyjaciółkę Karolinkę.
E, chciałabym pozdrowić moją rodzinę, moich znajomych i Olkę.